Cały szereg kombajnów stoi. Ursusy. No i jeszcze jest Ursus dziewięćset dwa. Remont trwa. Żniwa się zbliżają. Dzisiaj zajmę się wymianą cylinderków, bo ciekną, hamulcowych. Tu jest jeden, tu jest drugi. W sumie miałem je na wierzchu, ale nikt nie pomyślał, że one będą ciekły. Teraz się okazuje, że trzeba będzie je oba wymienić. Proszę bardzo. Firma Fragokow. Fragokow. Czeskie albo czechosłowackie, tak jak i Zetory i Ursusy. Zobaczymy. Jedna jest prawa część, druga jest lewa. Łukasz, co to jest w ogóle? Agrohandler. Cylinderek lewy. A to pewnie jest prawy, chociaż tu nic nie jest napisane. Cylinderek lewy już wymieniony. Teraz prawa strona. Tutaj jest trochę łatwiej, bo nie ma tutaj siłownika z tej strony. Te, co tutaj były, miały jakiś tutaj chyba grubszy gwint. Te, co są tutaj kupione, nowe, mają jakiś inny gwint. Bardzo łatwy montaż, bo wszystko się odbywa tutaj na, na zewnątrz, nigdzie nie trzeba z nimi wchodzić do środka. No i zamontowany tutaj na klucz dwanaście. Trzeba tylko dokręcić wężyk czy rurkę. Warto też dokręcić tutaj na klucz dziewiątkę odpowietrznik, żeby nam płyn nie uciekł, jak wleje nowy. O. I teraz trzeba... Czemu to tak mocno odeszło?
Tam nie było takiego kłopotu, kłopotu. Ręczny zaciągnięty, czy co? Coś tu jest nie tak chyba. Nowiutki płyn, jaki jaś, jaśniutki, prawie jak, prawie biały, prawie. Zostawiłem opaskę metalową, taka jaka tutaj była, pasowała akurat do tego zbiorniczka. Dzięki temu mam jeszcze jedną zapasową opaskę. W sumie ona się tak nie zepsuje. Do systemu wchodzi taka jedna butelka pięćset gramów, spokojnie, D O T cztery K dwa. To jest nawet z zapasem, ale ja tutaj wypuściłem stary płyn, przepłukałem trochę ten system i chyba jeszcze gdzieś ze sto mililitrów na, na takie przepłukanie zużyłem. Ale jest najważniejsze, że jest nowy zbiornik, nie będzie się woda do systemu dostawać, bo ten stary zbiornik, jak widać, widać zresztą, co się stało. Zmurszał. Patrzę, czy gumy nie zmurszały, jeszcze nie. Ursus dziewięćset dwa. Teraz chyba zobaczę, może coś pomaluję. Może, a może nie. Tak, miałem wręgi pomalować. Dobra. No niestety malowania dzisiaj nie będzie, bo się słońce kończy. W zasadzie gdzieś zaszło, to mi wilgocią to wszystko zajdzie, a nie chcę tam wprowadzać na warsztat tego wszystkiego. Niech to schnie na podworzu, bo to trochę śmierdzi. Po prostu jest za późno, już jest po dwudziestej pierwszej. W międzyczasie pokażę może, jak dużo różnych maszyn się na warsztacie pojawiło. Case, najsilniejszy traktor rozebrany, koło odjęte. Przymierzenie, przypasowanie, czy z przodu będzie pasować. Żartuję. Ursus kolekcjonerski C trzysta sześćdziesiąt zero P, bo to nie Perkins na szczęście. Dzisiaj wielkiej, dzisiaj była wielka akcja prasowania siana. Ciągnik świetnie się spisywał. W ogóle ten ciągnik to powinien pojechać do Andrzeja jako wzór naśladowania. Co jak pomalować, gdzie jak, jakie kable puścić, na przykład, żeby tutaj na czerwono pomalować te wszystkie informacje, żeby wiedział na R A L dwa tysiące dwa korek, który pomalować, a który nie pomalować.
Bo to jest w oryginale przecież ciągnik. Ile obciążników ma być z przodu? Tu mamy sześć sztuk. Przedni zaczep. Jakie opony w pasy mają być, o. Takie ładne dwa paski. Kabat. No i Sipmę jak podłączyć. W pozycji tutaj mamy ją przejazdowej, czyli nieroboczej. Ona wtedy jest tak trochę ze skosa. Jedzie za traktorem, a nie z boku. Ile dzisiaj kostek zrobiła? Dwie. No to niedużo. Trzy, cztery, pięć. Chyba coś ten czujnik nie działa. A szkoda. Gdzieś taki zegarek mam, to też założę do tej drugiej, co, co tam mamy, co u Andrzeja czasami prasuje. Cześć Piotr.
Cześć Wacek.
Powrót z pola? Dzisiaj żniwa, bo widzę kombajn stoi.
<laughs> Kombajny stoją gotowe, bo już trawy zaczęliśmy kosić, także już za chwilę będzie zbiór.
<laughs> Aha.
Ale to na razie tak początek, tam trochę takie bardziej te co susza, żeby bardziej uszkodziła.
Ale jeszcze w polu nie były kombajny.
Nie, nie.
Ale...
Może, może w niedzielę, dzisiaj mamy piątek, może w niedzielę zobaczymy, bo w poniedziałek ma padać. Może od niedzieli zaczniemy.
O młoty?
O młoty, tak jest. Mamy na razie skoszone tam piętnaście hektarów, to może wymucimy to ten początek.
No to
A resztę później od poniedziałku mają być deszcze, no to będziemy znów kosić na pokos kosiarkami. Yy.
w czasie deszczu.
W czasie deszczu, tak, bo to w czasie deszczu dobrze jest, bo ona się wtedy nie obsypuje, nie?
Ale się nie plącze to wszystko z wodą?
Nie, ona od nowa odżywa, nie? A tu to myślę, że będą duże deszcze.
Ale nie, czy, pod, czy podczas koszenia się ona nie klei?
Nie, nie, idzie w miarę ładnie.
To dobrze.
Regulujemy?
Tak.
Dobra, zapraszam do ciągnika <laughs> i dalej.
Idziemy regulować hamulce, bo są odpowietrzone.
Naciskaj, ja ci powiem.
Rzekomo są odpowietrzone, wiadomo czemu odpowietrzone?
No pójdź. Naciśnij. Pójdź. Czekaj.
Nowe cylinderki, nowy płyn i nowy zbiorniczek jest. Nie ma żartów.
Dobra, Wacek, naciśnij. Puść. Naciśnij. Dobra, chodź Wacek. Dobrze jest. Poczekaj.
Co, dobrze jest ustawione?
Chodź teraz na zewnątrz. Koło i spróbuj go pchnąć, czy będzie się, czy będzie jeździł. Czy koło. Blokują koła?
No. Chyba że jest, chyba że jest na biegu.
Która strona? Nie, nie, nie jest na biegu.
Mi się wydaje, że moja strona.
Okej, popuścimy trochę. No zobacz teraz, czy blokuje.
Nie wiem, raczej chyba nie blokuje.
To byśmy nie pchnęli, nie?
Byśmy nie pchnęli. No tak można się leciutko poluźnić. Dobra, to weź teraz spróbuj zahamować. Dobrze jest, lekko jeździ. Jak, jakby był ten, jakby hamowały, to byś nie pchnął go.
Nie, no to ty spróbuj, zobacz jak to chodzi.
A próbowałeś już?
Nie, no nie było żadnych prób.
Dobra, no to jedziemy. Jak nie było żadnych... Ze mną na schodzie, dobra, siadaj na schody. Czekaj.
No to nie będę widział, czy hamuje.
Ty, ale ten... Ten błąd...
E, prze, przełącz kluczyk. On jest już naprawiony trochę, ten kluczyk. Tamten kluczyk. Jest to?
Naprawiłeś?
Trochę. Mm.
Uuu, proszę bardzo.
<laughs>
Czekaj, bo pomyślałem, że jak, jak tym. Jak będzie dobrze, to powinno.
Boże. Chyba lewe koło za słabo, co?
Nie wiem, nie, nie patrzałem. Lewe za słabo? Ale zobacz, patrz jak niewielkim wysiłkiem hamuje. Zobacz. Wystarczy leciutko. Patrz. To bardzo leciutko wystarczy pchnąć. I próbowałeś hamować, czy nie? Zobacz, przejedź się.
Ale nie, chodzi mi o to, że prawe koło bierze bardziej od lewego. Dobrze teraz jest.
No, no bo ja tak delikatnie dociskałem.
Aha. A ręczny?
Czekaj. No
Dobrze.
dobrze? No to wystarczy leciutko napchnąć, tylko dlatego, że po prostu były dobrze zdystansowane hamulce. Jak są dobrze zdystansowane, one hamują, to będą hamować ładnie. I leciutko, dobrze jest.
Dobrze jest.
No jest dobrze, no zobacz, Wacek.
Nie, no to dobrze, dobrze.
Zobacz, weź z tamtej strony. Zobacz, to wystarczy z tamtej. Patrz.
Patrz, minimalnie wystarczy nacisnąć, widzisz? Patrz. Nie potrzebuję żadnego wysiłku nogą. Nie trzeba cisnąć.
To bardzo dobrze. Że nie trzeba stawać na hamulcu.
No ładnie. Co? Nie trzeba.
No spokojnie, bo ja tu stoję. Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie hamuj, jak ja tak stoję, bo ja spadnę. Ja jedną ręką cię trzymam.
Dobra, wiem o tym.
<laughs>
Dobra.
To jest niebezpiecznie, wiesz.
Ja wiem, nie, nie zahamowałbym coś ty. Ale ładnie, bardzo ładnie hamują.
To się cieszę.
Będziesz, będziesz zadowolony. To co masz, a przód ładnie chodzi, czy nie?
No, a, a jak go sprawdzić, czy ładnie chodzi?
No wystarczy, pokaż. Bardziej yy, gwałtownie ruszy.
Chodzi, chodzi.
Ładnie chodzi, nie?
Tak. Ale on teraz w zasadzie jest, yy, yy, prawie siedzi, nie?
Ładnie się buja.
Dopiero się podnosi, jak trochę szarpniesz.
Mm. A które ty sprężyny dałeś?
To najgrubsze.
To najgrubsze.
To, to oryginały niby.
To widziałem niby. Pokaż, no on jest bardzo nisko właśnie. Powiem ci, że nisko jest.
Za nisko?
Mm. No powiem ci, że jest niziutko dosyć. Jest bardzo nisko. To zobacz, u mnie sto dwadzieścia jest chyba wyżej.
No jest wyżej.
Jest wyżej. No tutaj masz od... Słuchaj, od, od tej powierzchni tu to masz dobre gdzieś dziewięć centymetrów do dołu plastyku, tak? A z tej strony pokaż. No myślę, że tu jest mniej, tu jest osiem. To też te gumy widzisz już poleciały, nie? A u ciebie ile jest? Powiem ci, że on, on siedzi, te sprężyny są słabe.
Czyli co, wymienić?
No chyba wypadało mieć, no popatrz, patrz. Patrz jak on tu masz. Nie, no tu jesteś. Tu też jest dziewięć centymetrów. osiem, dziewięć, może i dobrze. No w każdym razie amortyzuje, nie?
Amortyzuję.
No, to jest dobrze. To w miarę okej. No to co, gotowy, tak? Młotniki założyć?
No muszę tam pomalować te wręgi, wiesz, od błotników.
No to chodź, zobaczymy. Pomaluję. Dobra, no to ładnie masz wszystko przygotowane, wziąć to jutro pomalować i już.
Znaczy tu jeszcze jest... Jeszcze jest jeden mały problem. Poczekaj sekundę. Słuchaj, dałem tutaj do pana Andrzeja pracę domową i on ją zrobił.
No.
Czyli wyciął tego mi sworznia.
No i teraz trzeba spawać nowy.
I teraz pytanie,
Tak. Teraz go musisz przypasować tak, żeby w listwę wchodził.
bo on tutaj, zobacz, on trochę może za dużo zrobił. No tu jeszcze był jakiś sworzeń, on go tutaj mi usunął.
No tutaj też to trzeba rozwiercić i zrobić pod taką grubość, nie? Bo tu masz, tu masz gdzieś szesnastkę, tu jest rozbite na dwudziestkę, widzisz?
Czy to też trzeba dotoczyć sworzeń?
No też. I tak w miarę.
Ten i dwa takie.
No.
Ale ten sworzeń to gdzie on pracuje? Z czym on pracuje?
No ten w listwie pracuje. Gdzie masz listwę?
A która to jest listwa?
No tam jest, ma jedną masz tam, a drugą... Patrz, musisz dopasować taki słoń, żeby tu pasował. Tu.
Którą dziurę?
Tu. To i to, to współpracuje ze sobą. O, patrz. Widzisz? O. Musisz dotoczyć taki stworzeń, popatrz, ile tu masz luzu. Widzisz? Trzeba tutaj dotoczyć lub przy stworzeń najrozsądniej jest, bo tu masz luz i tu, i tu. Tu jest takie trochę jajowate, nie? To można by było dołem naspawać i obrobić. Dołem lub górą, a, a tutaj
Czyli co, trzymamy się tego otworu.
trzymaj się tego otworu, pod ten otwór. <clears throat> Dotocz stworzeń pod ten otwór. A to ewentualnie dopasować. Ale to i tak jest mniejsze dużo, bo zobacz, tu masz co najmniej cztery milimetry luzu, a tutaj to zobacz, ile masz luzu.
No tutaj to widać, że jest wybite ostro.
Tu masz totalnie jest wybite.
Czyli muszę do tokarza zawieźć to
No.
i to.
No.
I tego nie muszę.
No tak.
No i jeszcze to, jeszcze to i to, bo tutaj musi sworzeń zrobić.
Tego nie. No tu musi ci też dopasować, tak.
Tylko właśnie nie wiem, co, bo on tu przewiercił.
No to by trzeba było rozwiercić. To, to bym musiał wziąć, musiałby wziąć, żeby to trzeba rozwiercić, nie? Trzeba taki otwór dopasować do tego stworzenia. Pierwszy ci to, to tu stworzenie by wchodził, a później to się rozwierci do spawa.
A to już będziesz miał takie wiertło.
Wiesz, to tak.
To już tego nie musi tokarz robić.
Nie.
I to robić dwa identyczne, czy to będą różne?
Myślę, że dwa, dwa identyczne.
Dobra. To jeden komplet zawieziemy.
Bo słuchaj, one chodziły razem.
O, bo tu jest, widzisz, drugi zestaw.
Słuchaj, one chodziły razem i tak samo są wypracowane.
Nie wiem, nie wiem co to jest. O, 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 widzisz.
Słuchaj, to wszystko chodziło razem i tak samo jest wypracowane dokładnie, popatrz. Wiesz, jakie tu są duże.
Ale co, to też będziemy rozbijać?
No to też musisz rozbić, no. Rozwiercić, Wacek, i wymienić.
Czyli zrobić dwa takie sworznie i dwa te.
No. Dwa te i dwa te.
No i to będzie chyba wszystko z tych sworzni.
No. Dobra, to tyle. Dobra, leć, jutro przyjeżdża w dzień, czy nie, Wacek?